Dzień dobry, z tej strony nsane i dzisiaj pokażę wam giereczkę nową postacią Reyną. Moja pierwsza gra, nigdy w życiu nią wcześniej nie grałem, więc troszeczkę też nie ogarniałem, jak ona działa. Zapis pochodzi z live'a, Twitch TV i podłoga nsane, na którym prawdopodobnie obecnie jest teraz stream. Jeżeli oglądacie ten film po wrzuceniu go, obecnie streamuję, gramy z teamkiem, więc wpadnijcie na live'a i zobaczcie, jak sobie radzę tą postacią i jak ją masteruję. Ale teraz bez zbędnego gadania, jeżeli film wam się spodoba, zostawcie lajka, subskrypcję, wolnijcie w dzwona i zapraszam do oglądania. Panowie, oddajecie mi postać, bo gramy dzisiaj... Reynę mi oddajecie. Ja pikuję Reynę. A teraz na Twitchu bo jak ci ukradną. <laughs> Dobra, znalazło. Ale się jaram tą postacią, zobaczymy. No na bindzie, szkoda, myślałem, że zagramy na nowej mapie.
They have no idea how heartless I am.
Ale będę feedował czat. Ona jest useless?
I will make fun of their dumb.
Zobaczymy. Co my tu kupujemy?
So sexy.
Nie wiem, zróbmy tak. Nie wiem, jak działa ta postać. Kompletnie nie mam pojęcia.
You're nothing.
A, i teraz mogę podnieść. Aha, rozumiem.
Our spike's down.
One enemy remaining.
Still in sight.
Dziwna postać, dziwna. 4 heala aż można kupić. A, bo to jest jednocześnie to się... Dobra, dzięki za followki, panowie.
Ay, corazón.
A, i teraz używam tego, widzicie? Zabijam go, używam sobie na przykład healka. Zabijam go, używam znowu alta. Tak się rozpędza ta postać strasznie.
One enemy remaining. Long.
O, okej.
Zabijam go i znowu na przykład mogę alta użyć. Strasznie się ta postać rozpędza, tak. Kurde, fun to play może być.
Widać, że Nsane tutaj jak prawdziwy wampir ciśnie.
O, teraz mnie zabił. <laughs> Frajer. AWP nie będziemy grali na tej postaci. Ta postać nie jest pod AWP zdecydowanie. To jest taki typowy entry fragger. Rozpędzamy się, lecimy dalej. Ale fajnie, fajnie, poda mi się ta postać. W CT będzie na pewno lepsza. Chociaż w Tero też. I mamy tego flasha. Wydaje się spoko. Ale na teamówki chyba nie będzie jakaś super.
I'll find them.
Szybciej strzelaj, mniejszy rozrzut. Ult, dokładnie. Po lewo jest. I teraz mogę się uleczyć, patrzcie. I nawet do 50 się zoverhealowałem, czyli tarczę uleczyłem sobie. Damy im flasha.
Nie no, dobra jest ta postać, czat. Dobra jest. A, i teraz ten overheal się skończy. Dobra jest ta postać, czat.
Cutting their vision.
I on miał flesza teraz.
Las okno.
I on miał teraz flesza. Ej, dobra ta postać, czat. Dobra, jest dobra. Spróbujemy na ulcie wbić od łazienek. Jak działają ability? 4 flash, C to heal. W sensie mamy flasha, mamy heala, mamy takie, że nie mogą nas atakować, ale my ich też nie możemy atakować. A odpalmy sobie ulta. Oni są jeszcze podświetleni na tym ulcie na czerwono. Oni są podświetleni na tym ulcie na czerwono jeszcze. Czat to nie jest takie złe. Nie, możesz dzisiaj już odblokować wszystkie nagrody w karnecie.
Still in sight.
Chyba.
Cutting their vision.
Ten flash jest mega mocny generalnie. Boże, ile strzałów. O kurwa. Nie, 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 nie. Aaaa. Podoba mi się ta postać, tylko inne bindy bym musiał mieć zrobione pod nią.
Nice.
He.
Na innych przyciskach te umiejętności. Ten flash jest o tyle mocny, że ja się nie muszę od niego odwracać. Halo? Ten overheal jest bardzo dobry.
Jeden był w oknie. Na A.
Ten overheal jest bardzo dobry. Dam team już kampi.
Do prawej.
To się zrespili, nie idą?
Co?
Przez przypadek ulta użyłem. Misklik.
Rozpracowałeś już, jak działa ten overheal? Bo widziałem, że użyłeś teraz i dał ci tylko plus 13.
Tak. No bo ktoś mnie tam walnął wcześniej, wiesz? Bo 100 daje, 100 heala po prostu.
Na lepsza przyszłość.
Dzięki, szatano.
Dwóch od mida.
Enough.
Joke's over! You're dead!
One enemy remaining. Last player standing.
Aj, zjebałem. Możesz to oko rzucić przez ścianę? Zaraz zobaczymy. Jak ci idzie tą postacią? Wydaje się mega fajna. Zaraz zobaczę, czy mogę oko przez ścianę. Jak mogę przez ścianę oko rzucić, to już w ogóle umiejętność jest zajebista. Nie no, nie można oka przez ściany rzucać. Mogę? A, chyba że przez takie grube się nie da. Zaraz zobaczymy przez jakąś chudszą. A faktycznie, no. Patrzcie, czat. Faktycznie się da. <laughs> Zajebał mi przez smoka. Ta umiejętność jest... Ta postać jest bardzo dobra.
Standing.
Ty, ale kiedy możesz tych dwóch ability pośrodku używać, bo masz 4 paski i tego 3 razy możesz użyć.
One enemy remaining.
Czy jak kogoś zabijesz, to wypada z niego kulka i wtedy możesz użyć tej umiejętności po środku. Czyli musisz kogoś zabić, żeby użyć tych umiejętności. Jedna umiejętność cię leczy, a druga daje ci niewrażliwość. Czyli możesz kogoś zabić, użyć niewrażliwości i uciec, albo kogoś zabić i się uleczyć. Ale tylko tam parę sekund po zabiciu kogoś możesz tego użyć. Czy myślę o nowej mapie? Bardzo mi się podoba nowa mapa.
Bleed them dry.
Fajna jest, mega fajna.
Still in sight. You disappoint me.
To, że można rzucać tego flesza przez ścianę, to naprawdę OP.
One enemy remaining.
Tak, użyjemy sobie ulta teraz, czat.
Last round before the switch.
Bo widziałem, że na ulcie się też przeciwnicy podświetlają. Co myślisz o nowej postaci? Fajna. Ale ta broń szybko nawala. Ja pierdzielę. O nie.
One enemy remaining.
Low.
Jak dziwnie jest na tym ulcie, czat. Nie wiem, czy to jest... Czy takie rzeczy powinny mieć miejsce w Valorancie? Wiem, jak zabijesz, to ci przedłuża tego ulta. Nie wiem, czy czat takie coś powinno mieć miejsce. Ten ult jest taki długi, bo jak zabijesz, to on ci się odnawia, jakby od początku go masz. Za każdym zabójstwem. Czyli możesz tak naprawdę se latać ile chcesz na tym ulcie, jak zabijasz. Patrzcie, kupimy flesza i patrzcie jak zabić. Patrzcie jak łatwo zabić mida na fleszu tym. Patrzcie na to.
No, nie było nikogo. Jestem ciekaw, jak ten flash wygląda z perspektywy osoby, która go dostaje.
To będzie.
Don't resist.
Last player standing.
Tu masz trzech albo dwóch.
Spike planted.
Aj, czad, zjebałem. A, zjebałem. Co to za topór? A taka kosa, co sobie kupiłem. Dzięki za followki, panowie.
Coś pod B. A, to będzie B chyba.
Rotuję, nie, rotuję.
A po głowie na szorcie.
I patrzcie, mogę się uleczyć. Patrzcie, ile się leczę. Widzicie to?
Okno już.
100 HP.
Spike planted. One enemy remaining.
Mega silne.
W lampach. W zygzaku. Czy jak to się tam nazywa?
Last player standing.
<laughs> Nie, to było słabe. My bad. Tak mną zarzuciło, że nie ogarnąłem, co się stało. Cały czas mówisz, dziękuję panowie, jako kobieta czuję się wykluczona.
Dobra, jedziemy.
A nie wiedziałem, że mamy kobietę na czacie tutaj. Nie wiedziałem. Przepraszam. Dziękuję panie i panowie. <laughs> Nie wiedziałem.
Rotne.
Jeden ma mało jeszcze. Jak z dropami FPS przy strzelaniu? Dużo lepiej. Znaczy naprawili.
Zostań na A.
Znaczy naprawili, jeszcze troszeczkę jest, ale tak pięknie mogłeś ich tam wziąć, wiem. Ale jest dużo, dużo lepiej niż było.
Są przy B.
Planujesz nagrać poradnik do tej postaci? Jeżeli będę nią dużo grał, to tak.
Last player.
Rozwalić tego flesza można? O kurde. To fajnie, że można rozwalić.
One enemy remaining.
Było poda nam idzie. W szorcie w sensie.
Aj, jest short.
Szybko się przemieszczę.
Ciekawe, czy można te kulki przez ten. Te kulki ciekawe, czy można przez ścianę zbierać, bo nie ogarnąłem jeszcze. Ale ta postać jest super, podoba mi się naprawdę.
Coś pod B było.
Oj, ale na tym ulcie, szczerze wam powiem, bardzo dziwnie się strzela full auto, bo one tak od góry się zaczyna mocno.
One enemy remaining.
Użyłem złą umiejętność. Mogłem się uleczyć, a użyłem tego.
No i pięknie.
Flawless.
Mid.
One enemy remaining.
Kosa, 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 panowie. Tylko kosa.
Ta.
Teleport.
Tep.
Kosa.
Kosą, kosą go.
A, broni się.
Kosą go, kosą go. Nada, nie wiem, czy kosa wyjdzie.
Last player standing.
<laughs> O nie, dobra, normalnie już dokończ.
Kosa!
Czy on mnie widział?
Nie.
You will not kill my ally!
O kurwa.
Dobra, to po kosie.
Get out of my way! Left.
Masz fleczyka, masz leczonko, jest dobrze.
Ona chyba A poszła.
Spike planted. One enemy remaining.
GG.
A kurde, rozproszyłeś mnie.
No, bez kitu. <laughs> Ty to ten overheal ci nie wchodzi, kiedy masz kewa?
<laughs> No, to do 150 max, nie możesz mieć 200.
A. Mam trzech poda. Dobra, rotnę.
Już bili. Nikt nie patrzy łazienek.
No. Ona ma <laughs> 140 na minusie, bo headshota dostała.
One enemy remaining.
No nice.
No, GG.
GG.
Defenders win.
No, mega szybka jest broń. To byłoby na tyle, YouTube. O, jeszcze followek nawet wleciał. Dziękuję za obejrzenie mojej pierwszej gierki nową postacią Reyną. Postać wydaje się bardzo, bardzo silna. Jeżeli film się spodobał, like, subskrypcja i do następnego. Cześć!